Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Agnostic, a tym razem mam dla was Moaba z MP5 na falenie. Używam szybkostrzelności i powiększonych magazynków. Na pewno jest tam też steady aim, ale reszcie już zapomniałem. MP5 jest uznawana za najgorszy SMG. Aczkolwiek na bliski kontakt nie jest ona taka tragiczna. Jeszcze jak ma się właśnie tego steady aima, to całkiem dobrze można sobie poradzić. Na daleki jest ciężej, ale nic na to nie poradzimy. Dzisiaj chciałem porozmawiać o podstawach skanowania. Bardzo mała liczba osób zna te zasady, a jest to bardzo przydatne. Jakby ktoś nie wiedział, to skanowanie to po prostu strzelanie przez ściany. Ja swoją przygodę ze skanowaniem zacząłem w Counter-Strike'u, gdzie co druga osoba to robi, więc zaczynając swoją przygodę z Call of Duty miałem już jakieś doświadczenie. Jest tutaj parę uniwersalnych zasad dotyczących skanowania, które w sumie sam wymyśliłem. Po moich paru godzinnych testach wywnioskowałem, że można skanować przez wszystkie zamknięte okna, zamknięte drzwi, jeszcze przez wszystkie ściany do grubości około 10 cm, przez blachy to wiadomo, a co do tych drzwi to chodziło mi o takie, które teraz stoją przede mną. Praktycznie przez każde tego typu drzwi można skanować. I to jest dwustronne, jak z jednej strony jest okno, a z drugiej nie ma, ale z tamtej strony, gdzie jest okno, można skanować, to z tej drugiej strony też będzie można skanować w kierunku tego okna. A nie można skanować na pewno przez beczki i przez większość materiałów, których przed chwilą nie wymieniłem. No i dobra, wiemy już mniej więcej, przez co można skanować, ale skąd wiedzieć, że wróg jest za ścianą? W Counter-Strike'u opierało się to jedynie na słuchawkach i na znajomości miejsc, w których wrogowie bardzo często się znajdują. Tutaj jest to o wiele łatwiejsze, bo przecież mamy radar i takie bariery jak UAV czy coś w tym stylu. Trzeba jednak pamiętać, że podczas skanowania bez tłumika zwracamy na siebie uwagę wielu przeciwników, a czasami po prostu lepiej ich jakoś zajść. Następną rzeczą, którą musimy wziąć pod uwagę, jest to, że jednak ten damage jest sporo niższy podczas strzelania przez ścianę, ponieważ gdy ta kulka penetruje właśnie tą ścianę, traci ona wiele swojej mocy. Dlatego najlepiej skanować trochę mocniejszymi broniami, takimi jak szturmowe czy LKM, czy coś w tym stylu. No i dobra, podstawy wam w miarę objaśniłem. Niedługo zdobędę Moaba, więc będzie to powoli koniec tego filmiku. Ale zanim to nastąpi, Mam jeszcze dla was parę pytań. Otóż dzisiaj zdobiłem również gameplaya z moim najwyższym killstreakiem do tej pory, który wynosi 46 zabójstw na Village z PP90. I zastanawiam się, czy chcielibyście go zobaczyć, czy jednak wolelibyście jakiegoś gameplaya z innej broni. Poza tym chciałem wszystkim podziękować za objaśnienie mi, że ta seria Zaawansowane Kampienie jest dobrym pomysłem i będę ją dalej prowadzić, bo dostałem 126 lajków, jest to bardzo dużo, jak na moje filmy. No i to by było finito. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć.